Cześć, z tej strony Ranger i witajcie w przeglądzie snapshota piętnaście W pięćdziesiąt A.
Told you to walk away.
Już na samym wstępie chciałbym was przeprosić za to, że film o tak małym snapshocie pojawia się tak późno, jednak stało się to z dwóch przyczyn. Po pierwsze, ten snapshot ukazał się zupełnie z zaskoczenia. Żaden z pracowników Mojangu nie tweetował, nie wrzucał screenów, nic się nie działo, nic co mogłoby zwiastować na to, że za chwilę otrzymamy nową zawartość do gry. Po drugie, wróciłem dzisiaj bardzo późno do domu i z tego powodu właśnie nie mogłem nagrywać wcześniej. Jednak gdy już wróciłem, no to od razu zabrałem się do nagrywania filmu z przeglądem snapshota. Jeszcze odnośnie kanału, to od następnego tygodnia, a być może nawet od tego weekendu wracamy z filmami, święta się zbliżają, więc pora znów rozkręcić kanał i to na dobre, mam nadzieję, już tym razem. A więc teraz, po tym krótkim wstępie, przejdźmy do przeglądu. Zmiany, które są w tym snapshocie, nie dotyczą wersji jeden dwanaście, jak część z was mogła pomyśleć, jednak już doprecyzowuję, są to zmiany, które ukażą się w jeden kropka jedenaście kropka jeden. Pierwszą z nich jest coś, o co wszyscy prosili. Od najnowszej wersji bowiem, za pomocą fajerwerków będziemy mogli przedłużać swój lot elytrą. Działa to w bardzo prosty sposób, po prostu używając fajerwerki, gdy jesteśmy w locie, dostajemy takiego oto boosta, który trwa około dwóch sekund. Jeśli tego nie wiedzieliście, fajerwerki robimy w taki oto sposób. Przy tworzeniu jednej fajerwerki możemy użyć od jednego do trzech gunpowderów. Im więcej gunpowdera damy, taka fajerwerka po prostu dłużej leci. Jednak różnica w długości boosta, który utrzymujemy, używając różnych rodzajów fajerwerek, jest tak niewielka, że używanie tych, do których stworzenia potrzebowaliśmy aż trzech sztuk gunpowdera, praktycznie się nie opłaca. Kolejną nowością jest to, że gdy fajerwerka niosąca ładunek wybuchowy wybuchnie blisko nas, dostaniemy kilka punktów obrażeń. W tym snapshocie został dodany nowy enchant, Sweeping Edge. Powoduje on, że za pomocą sweep ataku zadajemy więcej obrażeń. Enchant ten możemy nałożyć jedynie na miecz. Posiada on trzy poziomy, jednak nie znam dokładnych wartości, o ile większe obrażenia będziemy zadawać. Jak widzicie, uderzając niezenchantowanym mieczem taką oto grupkę mobów, będę potrzebował znacznie więcej czasu na zabicie ich niż mieczem zenchantowanym. Kolejną zmianą dotyczącą enchantów, ale znacznie mniej przyjemną dla graczy, jest to, że od teraz nie będziemy mogli połączyć Infinity i Mendingu na jednym łuku. Jak widzicie, próbując nakładać Infinity na łuk z Mendingiem nie działa to już, jednak w drugą stronę wciąż możemy stworzyć taką kombinację i łuk dalej zachowuje się tak jak powinien, a więc uwzględniając oba enchanty. Nie wiem, czy w następnych snapshotach, nawet jeżeli łuk będzie miał oba enchanty, czy będzie się zachowywał tak jak do tej pory, ale i tak radzę wam, jeżeli używacie takiego łuku, zróbcie sobie zapas.
Kolejną nowością jest możliwość przetapiania itemów ze złota oraz żelaza w piecyku. Niezależnie od tego, jaki to jest item, otrzymujemy odpowiednio po jednym samorodku złota lub żelaza. Samorodek żelaza jest to nowy item dodany w tym snapshocie. Podobnie jak z samorodków złota, z tych samorodków możemy zrobić sztabkę, no i oczywiście odwrotnie. W tej wersji pojawiły się dwa ważniejsze bugfixy. Po pierwsze, oceloty od teraz mogą być przywiązywane do uwięzi, a po drugie, powinno nie być lagów przy screenach, jednak jak widzicie wciąż one występują, są znacznie mniejsze niż przedtem, ale jednak nadal są. I to już wszystkie zmiany wprowadzone w tym snapshocie, także jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę oraz oczywiście zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze nie jesteś widzem, żeby nie przegapić następnych przeglądów. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!
'Cause without you by my side, I can't survive.